Buster Bundle. Lecimy, słuchajcie. Wielki booster box po prostu. A poprzedni był całkiem fajny. Myślę, że to jest całkiem fajna opcja, żeby jednak zobaczyć, co jest w drugim jeszcze. A potem będziemy sobie bawić się w otwieranie może bitewnie pojedynczych boosterków, jeden przeciwko drugiemu. Nie wiem. Pomysłów mam sporo, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno jakiś boosterek będzie otwierany na przykład w środku lasu, bo tam najlepsze są oczywiście wszystkie ancienty, wychodzą w głębokim lesie. Także myślę, że po prostu tak to zrobimy. A teraz słuchajcie, robimy losowanie. Jest tu całkiem spora porcja, taki cake. No i tego cake'a, słuchajcie, trzeba rozciągnąć. Myślę, że tak, stąd wyciągniemy a, Garchompa, a stąd wyciągniemy, uwaga, ja, Galadę. No i pięknie. Mamy wyciągnięte i otwieramy, słuchajcie. O, o, o. No, no, otwierają się bardzo przyjemnie. Naprawdę, w ogóle w porównaniu do tych boosterów wszystkich, które otworzyłem, te bieżące boosterki z Paradox Rifta po prostu otwierają się cudownie. To w ogóle nie trzeba siły, otwierają się idealnie. Super. O, Technoradar, tego nie widziałem. Steamy, Counter Catcher, Mienfoo, Exploud i Tiful. Zabawne jest, że czuć tutaj takie twarde, naprawdę są świeżutko wydrukowane. No i nie ma ich zdecydowanie jeszcze dużo na ryneczku. Wiem, że Poketrader bardzo poszukuje, słuchajcie, tych, co by chcieli swoje własne booster boxy dorwać. Ma tego całkiem sporo i chętnie, chętnie odda. Także zapraszam do niego. Słuchajcie, też myślę, będziemy coś kupić, słuchajcie, żeby jakoś osób w ciężkiej Pokemon. Żeby można było fajnie, fajne rzeczy zamówić sobie w styczniu z shiny Pokemonami. A na razie lecimy Paradox Rifta, słuchajcie. Wspaniały dodatek, pełen zarąbistych, fajnych kart, dzięki którym można naprawdę nie jeden turniej wygrać. I mamy dużo takich kart w tym momencie typowo pod deck, jak na razie. Zero kolekcyjnych, ale to się może za lada chwila zmienić. Jakiś taki gruby, ciekawy, dobra. Mamy metaliczną, no to pewnie przez metaliczną energię było grubo. Dobra, patrzymy, co mamy. Golbata, Larry'ego, Yamaska, Surskita, Mele, Minora, Dondozo, Zekruma, Miltanka i Iron Valiant i X. Pięknie.
Także no zobaczcie, cały czas coś się dzieje, cały czas coś wyskakuje. I to już taka naprawdę gruba, gruba akcja, słuchajcie. Ja bym mógł tak, nie wiem, z pięć chęców złapać. To by mnie ucieszyło, nie będę ukrywał. No ale zobaczymy, wiecie, nie można mieć wszystkiego. Mantyke, Pansage, Minion, Snorunt, Veluza, Chantal, Garbodor, Palkia, Billybook i Xatu. Xatu jak zawsze gdzieś leci. Mamy pięknego salamandra. I tu Zubacik będzie, Zubacik, znowu metaliczna energia, słuchajcie. Zubacik szukający celu. Gimmighoul, Purrloin, Mienfoo, Scream Trail, Profesor Sada, Minor, Krokoil, Horsea i Gold. Już się boję, jak będę musiał, słuchajcie, układać. O, będzie znowu sporo układania, żeby to wszystko ogarnąć. Ale to są radości właśnie booster boxów. Właśnie. Najpierw się otwiera, a potem dni się zmieniają w noce, żeby poukładać, żeby to wszystko miało ręce i nogi. No i jakiegoś deka może w końcu sobie zrobię. Dwebble, Whismur, Doublade, Surskit, Slitherwing, Gourgeist, Tatsugiri, Wiglett, Nick i Seadra. Strasznie delikatne foliki. Oni po prostu rwą się niesamowicie. I mamy Turbisza, Krasla, Onyxa, Flitla, Alpha, Luxio, Cape, Chestlizer, Aipom, Dottler i Pefra. Dottler? Dottler, Dottler? Hmm, hmm, hmm. Niech to pomyślę. Nie, chyba Dottlera nie mam jeszcze. Może gdzieś u kogoś go widziałem, że ktoś go już trafił. Bo kartę już widziałem, wiecie? Już widziałem tą kartę, tylko właśnie wydaje mi się, że ja ją widziałem po prostu u kogoś na jakimś filmiku. Liepard, Wimput, Elekid, Tinktu, Ferrum, Curse, Dustle, Orbitele, Pansage, Luxio Cape i Iron Yungoos.
Słuchajcie, trochę tych kart jest fajnych, trochę ozdobnych, ale najważniejsze to kurczę te specjale, no bo one powodują, że album wygląda niecodziennie. No, mroczna energia. I mamy Whismur, Flamingo, Porygon, Seadra, Veluza, Technical Machine, Crocalor, Seadra, Crustle, Palkia. Hmm. No, na razie mamy dwa bardzo przyjemne dropy. Według mnie nie ma powtóreczki jeszcze, a to już idzie drugi booster box, słuchajcie, także no, znowu mrok, znowu mrok, słuchajcie. O, coś się mieni, coś się mieni, będzie akcja. Jest Shauntal, Shauntal, słuchajcie. Pięknie, Shauntal nam wyskoczyła. Ona tak jakby pokazuje taką profesorkę, ale taką trochę, wiecie, utajnioną profesorkę. Niby młoda, a już do, ten, już coś umie. Już coś umie, już coś znalazła. Dobra, i co my tu mamy? Nicklet, Knuckly, uhu, Yamask, o, Crobat, Roark. Roaring Moon X. Coś czuję, że szybko zbiorę wszystkie Roaring Moony, bo to już drugi mój Roaring Moon w innym zupełnie arciku. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Mega pozytywnie. Toxel, Jopatua, Medical Energy, Steenee, Gliscor, Onix, Fuecoco. Ile wam się trafiło Iron Motów na odcinku? Hmm? O, będzie gorąco, słuchajcie. Whismur, Doublade, Surskit, Zepsida, Ambiom, Snorlax, Charcadet, Wimpod i Golisopod. Mhm. Tego pana już widziałem. Już go raz dorwałem. Czyli Golisopod E X robi nam się w dublu. I dobrze, i niedobrze, no co będę ukrywał, no taka prawda. Magepie, Vanillish, Oricorio, Swablu, Technical Machine, Vanilluxe, Defiance, Doublade i Beach Coin. Yes! Złota karta, pierwsza, słuchajcie, złota karta nam tu weszła. Także totalnie gruba akcja.
Wybieracie się na jakąś plażę? To może weźcie się, przejedźcie tam, słuchajcie, flamingi już czekają. A my patrzymy dalej, co tu mamy. Czy mamy tu coś znowu zaskakującego? Mamy wodę. Mamy Vanillite, Charcadetta, Swablu, Panseara, Medical Energy, Steenee, Gliscor, Minor, Garbodor i Palkia. Coraz, no to słuchajcie, nikt nie mówmy, ale to już sześć, kurczę, dropów poszło i w tym jedna złota. I Roaring Moon nam wyskoczył już. Także no, w sumie to już takie grube dropy poszły. Tinkatuff, Trubbish, Crustle, Onix, Absol, Simisage, Norman, Memoright, Steelix i Woodchain. Toedscool, Vanillite, Charcadet, Swablu, Technical Medic, Wugtrio, Technical Blindside. Okej, tutaj nie ma nic. Ale pod deck na pewno coś by się już znalazło. No, uwaga. Patrzymy dalej. Energia. Hopa. No i, no i tu my to mamy, co my tu mamy? O, pierwsza wersja. I niestety. Dekowe sytuacje tylko. Fuecoco, Snorlax, Hoothoot, Horsea, Masquerade, Ancient Energy Capsule, Slicer. No, dobra. Coś tam co jakiś czas się pojawią fajne, bo nowe. Nie, których jeszcze nie widziałem. Także to bardzo fajnie, bo ja po prostu bardzo lubię, jeżeli w miarę możliwości pojawiają się karty, których jeszcze nie było, bo to oznacza, że e, set się e, robi, tak? Naclstack, Plusle, Dottler, Toxel, Future Booster Energy Capsule, Screamtail, Iron Bundle, Dottler, Simisage, <laughs> Goldie. Jak kojarzycie takiego pieska Goldie? Jakiś czas temu było to strasznie popularne. Taki piesek, co chodził, szczekał, podawał łapę, siadał. No, to tu mamy innego pieska, Goldie.
Magby, Flamingo, Porygon, Oricorio, Virus Defiance, Veluza, Loudred. No dobra. Mamy, słuchajcie, siedem trafień, czyli gdzieś tu powinny jeszcze być przynajmniej, no tak realnie, no to ze cztery, nie? Ze cztery jeszcze karcioszki powinny się tu pojawić. I zdecydowanie widzę, że Roaring Moon jest rzadki. Bo o ile już się Goldenego pojawił, Golisopod, o tyle reszta całkowicie pojedyncze sztuczki. Normalnie zapach jak w tej, w drukarni, powiem wam. <laughs> Serio. Nie wiem, może mi się taka partia trafiła, ale... Albo one się tak rozgrzewają od tego otwierania, słuchajcie. Snorunt, Nuxlak, Dottler, Plusle, Tinkaton, Durant, Ether, Pansear, Blitzle i Yveltal. Ferroseed, Gible, Panpour, Blitzle, Krookle, Tulip. No, ta jest całkiem fajną supporterką. Dondozo, Octillery i jeszcze raz Yveltal. No, tamta supporterka wyglądała całkiem fajnie. Flittle, Nickit, Knucklet, Nymble, Orthworm, Toedscool, Screamtail, Golisopod, Flittle i Jacin. No kurczę, chłopaki, no. Co się z wami dzieje? Gdzie wy się chowacie? Gdzie wy się, słuchajcie, chowacie? Jak to tak może być? Joltik, Loudred, Memorite, Pumpko, Absol, Masquerain, Onch, Rika i Roaring Moon. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No to Roaringi mamy już w komplecie, z tego co widzę. Bardzo pozytywna informacja. Teraz jeszcze mogłyby Handsy wypaść. To by się ktoś ucieszył. Nawet wiem kto, hehe. Ale coś mi się wydaje, że te handsy są mega rzadkie. To była energia wody. Spłynęła dosłownie. Yamask, Spinda, Tinkatink, Tandemaus, Technical, Exploud, Mela, Tinkatink, Galvantula, Chien-Pao. No, nie wiedziałem, że on tu jest.
Ja jestem niestety obrazkowcem, czyli dopóki obrazka nie zobaczę, to jakoś tak do mnie nie do końca dociera. No coś tu się podziało z naszym magicznym. Halo. <laughs> Zginął nam fokus. Pokażmy mu tu z bliska. I ucieknijmy. Pojawi się fokus z powrotem? Nie. Ech. Trzeba będzie pomyśleć kiedyś o aparacie jakimś do nagrywania, bo chyba tutaj się po prostu za dużo dzieje i nie ogarnia tego maszyna. Spinda, Tinkatink, Tandemaus, Dwebble, Minor, Medical Energy, Charcadet i Porygon na holo. No, słuchajcie, już jest tutaj, że tak powiem, konkretna ilość, odczuwalna. O, i się wyostrzyło, no i fantastycznie. Chyba łapało, wiecie co? Ostrość tych, tych rewersów i tak dalej, dlatego tak to wyglądało. Odłożymy to na boczek po prostu. Mamy Zubata, Natu, Purrloina, Minufo, Orthworm, Mienshao, Wiglett, Espathra. O, proszę. No, niespodzianka, niespodzianka. Bounsweet, Feebas, Aipom, Pansage, Shauntal, Garbodor, Technical, Elekid, Absol i Milotic. Hmm. Ale z tego co kojarzę, to tu chyba Charizarda w ogóle nie ma. W ogóle w tych, tych takich e, wcześniejszych starterów. A i w sumie fajnie. Inaczej. Opa.
Słuchajcie, doszliśmy do trzech ostatnich. Nie wiem, czy to wy już widzicie, czy tylko ja to widzę na razie. Ale jesteśmy na etapie trzy, trzy ostatnie boosterki. I mam Ferroseeda, Gibla, Panpura, Blitzly, Rike, Gorgis, Profesor Sada, Nimble, Mabel i Saline Elias. Pięknie. Jak to się mówi, coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. A za święta rozumiem tutaj generalnie końcówkę booster boxa. A, i mamy ich sześć, osiem, sześć. To już, to już może być tutaj tak, że trzy, słuchajcie, teraz może być tak, że trzy najbliższe boostery ostatnie już będą zamykały temat, ale bez dropu. Chyba że trafił się powiększony Morpek. A ostatnio doszedłem do tego, japońskie są o tyle droższe. Jeżeli oni mają w Japonii mniejsze boostery, to automatycznie szansa na trafienie fajnej karty jest dużo, dużo mniejsza, tak? No więc idąc tym tropem, skoro mają dużo trudniej trafić, jeszcze mają mniej kart, no to jak już trafisz, to ta karta jest po prostu droga. Bo z wyglądu one są naprawdę prawie identyczne. No tam oczywiście niuanse są, szczegóły, różnice. Last Pack Magic. I co my tu mamy? Bounsweet, Feebas, Aipom, Galvantula, Tatsugiri, Dondozo, Tulip, Ferroseed, Nymble i Ting-Lu. No to miałem rację. Więcej już nie ma, ale mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Słuchajcie, no drugi booster box i jedenaście dropów, także tutaj jak gdyby zaczyna się prawo serii powtórkowej. Eee, I jest fajnie, bo tylko w sumie chyba dwie powtórki weszły. Także nadal, nadal na propsie. Dzięki. I mam nadzieję, że subskrybujesz i zobaczysz następny odcinek.